Siemanko widzowie, ja jestem Boski Rogal i dzisiaj sobie pogramy w Fortnite'a znowu. I chciałbym powiedzieć, że gram sobie tutaj z małym Jodą, który wyjmuje herbatkę i sobie ją popija. Ja słyszę strzały, więc idziemy. Idziemy po fragi. Trwa daily na kanale, więc zostaw tego suba i lajka, bo mi to bardzo pomaga. No i chciałbym powiedzieć jeszcze, że 1% mnie tylko subskrybuje. 1%. A więc dołącz do elity i może będzie 2%. Kto wie, by było fajnie. O, mamy hopa. Nie no, mój aim super. Gram na boty i sam jestem botem, więc... Ogól truperka. Dobra, łatwo. Ze snajpy. A nie, już ktoś się zabił. Dobra. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, czy fajnie, że daily jest. Czy fajnie, czy daily jest, czy nie. Tutaj otworzymy sobie tu skrzynkę i dojedziemy może hopa. O kurde, ale heady dwa. On miał tam dwa mityki, więc sobie weźmiemy. Kurde, tu ile ludzi jest. Bot na bot. Ale że 20 w głowę? Kurde, co to za pompa? Już bym wziął tego taktykala, ale on będzie walił po 5 w głowie, więc trochę dziwne. Dobra. O, ale fajnie, dobra. Jesteśmy Mandalorianem, to sobie weźmy. Dobra, jetpack też sobie wezmę. Dobra. Teraz to wyglądam jak prawdziwy Mandalorianin. Możemy kogoś tu zesnajpić z dachu, o ile na niego wejdę. Dobra. Strefa będzie zaraz szła, więc trochę lipa, nie? Dobra, ja tu trochę poczekam i posnajpię tych kolegów. I wam przyspieszę trochę.
Dobra, fraga zrobiłem. Normalnie jestem mistrzem snajperki, normalnie miestrzunią. O kurde, dwóch chłopów tu jest. Czy to boty, nie wiem już sam. Mega fajny jest ten jetpack. Odkryłem taką tajemniczą moc w nim. O kurde, ktoś strzela. My przed siebie idziemy do strefy. Tajemnicza jego moc, bo jak chodzicie na maksa, to nie możecie strzelać, nie? Chodzicie wolniej i strzelacie, a tak to, przepraszam, możecie strzelać i lecieć jednocześnie, więc fajnie, mega fajnie. Jeszcze ta snajperka, no może go zesnajpimy? No nie wiem, nie wiem. Dobra, tego, o kurde, dobra. Jestem mistrzem snajperki. Po prostu wyczułem ten moment. No czemu ja go nie mogę trafić, no? Kurde. Kurde, nie chcę wychylić. To może go podjedziemy. Tylko się boję trochę, że to sposób. Kurde. Może nie, jestem na HGM, no to może nie. Pewnie zboksuję. Ja zostaję tutaj. Albo dobra. Dobra, lecimy do niego. I podjeżdżamy. Dobra. No, co jest? Jak on nie dostał? Dobra. Kurde. On w ogóle nie dostawał. Co jest? XD wygrałem. Dobra. GG w komentarzu. Dobra. Ja się z wami żegnam. No i miłego dnia. Elo.